Cześć, witam Was serdecznie na kanale Camaro fifth Gen. Nie było nas przez pewien okres czasu, ponieważ bardzo, bardzo wiele się działo. Przede wszystkim stworzyliśmy nowy materiał odnośnie modyfikacji napraw Chevroleta Camaro. Stworzyliśmy Patronite'a, zrobiliśmy kolekcję odzieżową, oczywiście sygnowaną Camaro fifth Gen. Będą to t-shirty, jak również bluzy z kapturem. Także zapraszamy na nasz sklep GROMOTTO, gdzie będziecie mogli te gadżety nabyć. Dodatkowo pojawią się akcesoria, gadżety, jak również części sygnowane tym, tą naszą marką Camaro fifth Gen i będą to wszystko elementy, które zostały przetestowane przez nas dla Was i możemy za nie ręczyć. Dodatkowo pojawi się taka sekcja detailing, gdzie będziemy prezentowali kosmetyki, które sami przetestowaliśmy na naszym Chevrolecie Camaro, jak również na Chevrolecie Camaro Tomka i które możemy z, bez obaw Wam polecić, które będziecie mogli stosować i dzięki którym uzyskacie super efekty na Waszych samochodach. Także to wszystko pojawi się w nowych odcinkach na naszym kanale Camaro fifth Gen. Eee, uruchomiliśmy Patronite'a dla tych wszystkich, którzy chcieliby wesprzeć nasz kanał, którzy chcieliby z nami ten kanał współtworzyć. Stworzyła się spora społeczność na kanale Camaro fifth Gen, jak również na grupie na Facebooku. Dziękujemy Wam za głosy wsparcia, dziękujemy Wam przede wszystkim za te ponad dwieście sześćdziesiąt subskrypcji, które zostały wbite na, na nasz kanał. Liczymy na to, że do końca roku uda się osiągnąć tysiąc, a jak nie do końca roku, to do końca stycznia. Także będzie dużo się działo, będzie dużo nowości, będzie dużo atrakcji, będą również konkursy z nagrodami. Także warto subskrybować kanał, lajkować, uczestniczyć w konwersacjach z nami. Warto oczywiście lajkować nasze materiały, no i być na bieżąco, czyli klikać ten dzwoneczek po to, żeby te wszystkie informacje na bieżąco Wam się wyświetlały. Oczywiście do tego wszystkiego dochodzi nasz Instagram, Facebook, jak już wspomniałem, YouTube, no i platforma, która się bardzo, bardzo szybko rozwija, czyli TikTok. Będziemy tam prezentowali takie bardzo krótkie filmiki, takie tak zwane zajawki, po to, żeby Wam pokazać, co w danym momencie robimy. Instagram nie był wystarczający, TikTok daje nam możliwość troszeczkę innej zabawy z materiałami wideo, daje nam możliwość błyskawicznej edycji materiałów i przede wszystkim możliwość uploadowania materiałów wideo z przeróżnymi liniami melodycznymi, które nam TikTok oferuje. Także jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania kanału, oglądania nas, brania udziału oczywiście w, w rozmowach z nami. I dziękuję wszystkim, którzy się do mnie odzywali, którym mogłem w jakiś, w jakiś sposób pomóc. Eee, współtwórzmy tą społeczność i ten kanał razem. Zachęcam Was do tego. Także dzięki śliczne i do zobaczenia. Cześć!